Obiecaj sobie, że będziesz tak silnym, aby nic nie zmąciło twojego spokoju ducha. Będziesz życzył zdrowia, szczęścia i dobrobytu każdej napotkanej osobie. Będziesz sprawiał, że wszyscy twoi przyjaciele poczują się wartościowi. Będziesz we wszystkim dostrzegał dobre strony i zawsze emanował optymizmem. Będziesz myślał o tym, co najlepsze, pracował dla najlepszych i oczekiwał jedynie najlepszego. Będziesz z takim samym entuzjazmem podchodził do sukcesów innych, jak i do własnych. Zapomnisz o błędach przeszłości i będziesz działał na rzecz przyszłych osiągnięć. Zawsze będziesz pogodny i będziesz dzielił się uśmiechem z każdą żywą istotą, jaką napotkasz. Będziesz poświęcał tyle czasu na samodoskonalenie, że nie będziesz go miał na krytykę innych. Będziesz zbyt pogodny, aby się martwić, zbyt szlachetny na gniew, zbyt silny na lęk i zbyt szczęśliwy, by dopuścić do siebie problemy. Będziesz dobrze myślał o sobie i głosił ten fakt całemu światu nie za pomocą słów, ale swoich wspaniałych czynów. Będziesz żył w przekonaniu, że cały świat jest po twojej stronie, tak długo, jak jesteś wierny temu, co w tobie najlepsze. Poszukujesz więcej inspirujących treści? Zostaw komentarz i zasubskrybuj.